Dziecko ma niesamowitą wartość odbijania od tego, czego doświadcza. Któraś z profesorek ostatnio powiedziała piękne zdanie, że dzieci nie robią to, co my im mówimy. One robią to, co my robimy. To są neurony lustrzane, tu znowu neurobiologia i tak dalej. Zresztą idealnym przykładem bohater wielu wykładów to mój bratanek Franek. No i jest bałaganiarzem. Zgadnijcie, kto jest bałaganiarzem większym. Jego tata. Jego tata jest większym bałaganiarzem i efekt jest taki. I teraz zobaczcie sytuację. Dziecko, znaczy to jest dorosły. Dorosły wpływa na dziecko. Wpływy mamy dwa. Mamy wpływ metodyczny, czyli to, co z nim robimy jakby w układzie form, sposobów i tak dalej, metod ćwiczeń, czyli jakby ćwiczenia w dużym uproszczeniu, a drugi form dydaktyczny w rozumieniu komunikacji, czyli to, co do dzieci mówimy. Jeszcze prościej. Czy dziecko przychodzi do szkoły i nauczyciel wie, że rodzic jest pretensjonalny? No wie, bo dziecko jest pretensjonalne. Dokładnie dziecko odbija postawy, które ma w domu. Proste. Jeżeli dziecko jest, wiecie, inteligentne, bystre, ciekawe świata, to znaczy, że w domu też jest ciekawie świata, wszystko się dzieje. I nie ma aktywności, jest dobra aktywność, a nie jakaś pasywna. Czy rodzic wie, co się działo w szkole? Ty, Jasiu, czemu ty przeklinasz? Przecież w domu się nie przeklina. A koledzy mnie nauczyli. No przecież też odbija, prawda? Dziecko jest nieustannym odbiciem, zwierciadłem. Dziecko ma refleksję. A jak wiemy, refleksja jest dla ludzi mądrych. Głupiec robi dalej to samo od 30 lat i oczekuje, że będzie inaczej. No i my tak głupio oglądamy te euro kolejne, ja nie oglądam, bo myślimy, że będzie inaczej. No ile razy trzeba dostać po mordzie, żeby się kapnąć, że to coś jest źle robione. A co jest źle robione? Źle są skonstruowane cele. Chińczycy tu są mistrzami. Ja tak skaczę, słuchajcie, z tematami, ale... Jak wygląda układ Chin? Byłem na takiej konferencji, zresztą zachęcam was do oglądania, Narodowa Akademia Informacyjna w Warszawie. 10 godzin słuchałem, słuchajcie, specjalistów od demografii. Dzisiaj rodzi nam się 1,17 dziecka. W latach 50. mieliśmy rekordowy 3,6. Kobieta dzisiaj rodzi w wieku 3,5 roku, 29,5 roku rodzi pierwsze dziecko. W 2060 roku będzie nas 30 milionów Polaków. Dużo wątków ciekawych. Dalej energetyka, dlaczego Polska węglem stoi. A ja miałem na końcu jakby możliwość powiedzenia o edukacji.
Chińczycy 1 400 000 000 ludzi. 1 400 000 000. To nawet nie potrafię policzyć, ile razy jest to większe niż te 37 naszych. My myślimy, ja już w ogóle w Polsce wszystkich znam. Ze wszystkich dyscyplin. Czyli zobaczcie, jacy my jesteśmy malutcy w tym wszystkim. A myślimy, że ten kawałek ogródka, który mamy, to cały świat. Chińczycy pracują tak. Jest, nazwijmy cesarz. Cesarz, który podejmuje decyzję razem z radą 7 ludzi. Ta rada 7 ludzi to osoby etyczne, moralne, dużo wiedzą. Oni rozmawiają z naukowcami. Tylko z naukowcami. Dalej naukowcy przygotowują pilotaż. Pilotaż jest dla marnej jednej prowincji 120 milionów ludzi. Takie 120 milionów ludzi zaczyna realizować to, co zostało wymyślone. 4. Trafia to do praktyków i zaczyna być to projekt. Projekt na skalę, oczywiście tu jest jakaś korekta i tak dalej. Wchodzi projekt i na poziomie piątym jest na cały naród wchodzi jakby cel. Czyli na przykład oni wiedzą, że węgiel, mimo że wydobywają w 4 dni tyle co my rocznie, tyle wydobywają w 4 dni, ale skończy im się za 7 lat, więc muszą przejść na układ energetyki wodnej. I oni już to wiedzą, że jest taki cel. I na poziomie szóstym jest pisana podstawa prawna. Czyli w zasadzie trzeba latać taksówkami, zacznijmy latać taksówkami, a później będziemy martwili się, że trzeba mieć prawo jazdy do tego. My w Europie działamy zupełnie inaczej. No i tu znowu przykład inny. W niemieckim przedszkolu wygląda sprawa tak. Siedzi pani na dywanie z kolorowymi dziećmi i pokazuje zajęcia, kiedy dziecko jest jakby geniuszem samo w sobie. Pani pokazuje, to jest palec lewej ręki na, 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 to jest palec prawej ręki na, na, na. W polskim przedszkolu jest niewiele lepiej. Ja na to mówię więzienie. Wszyscy w tym samym momencie idziemy, wszyscy w tym samym momencie śpiewamy, w tym samym momencie jemy. Podczas gdy chińskie przedszkole jest ogromnym rozwojem zdolności kognitywnych, rytmizacji ruchu, podejmowania decyzji i o tym wszystkim będę mówił, a na zajęciach dydaktycznych dzieci napieprzają ze sobą w szachy, warcaby i w co się tylko da, w inne gry logiczne. Słuchajcie, przegraliśmy już dawno. Dlaczego? Bo dorośli popadli w układ jałowego rozwoju. Czyli nie cel jest źródłem, tylko metoda. Metoda. I uwaga, metoda jest jedna. Człowiek. Rozwój człowieka. I my dzisiaj w haśle piłkarskim łączy nas piłka. <laughs> Tak naprawdę piłka nas dzieli, bo łączy nas człowiek. I to jest fundamentalna sprawa. Piłka nas dzieli i nie powinna dzielić, bo i trenerowi Robertowi, i Zbyszkowi, Przemkowi, i mi zależy na tym samym, na człowieku. I w tańcu, i w walce, i w lekkiej atletyce. Wszędzie jest ta czynnik wspólny, człowiek.